Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku specjalu na siedemset subskrypcji i z wyjazdu na zawody. Jest jeszcze sobota. Późna, bo jest, a nie wiem, dziewiętnasta dwadzieścia trzy, to nie jest zbyt późno. No i właśnie postanowiłam, że wam nagram wcześniej, bo jutro rano nie będę miała. Tutaj chłopaczki są już naszykowane, tutaj mam plecaczek. Tutaj ja sama jestem naszykowana, jeszcze biorę to, to i to. No i zaraz będziemy chłopaczków brać do takiego boksiku. Witam was w dniu drugim, e, czyli jest już niedziela, już dawno wstałam. E, no i szybki update'ik. Boże, jaki update'ik? Nie wiem, ja już e, jestem podekscytowana za bardzo. E, no i ja mam tak, taki zegareczek, normalną koszuleczkę. Mam jeszcze normalne takie skarpetki i na nocy jeszcze mam co? Bransoletkę. Bransoletkę. Biorę sobie jeszcze taki o plecaczek. Tam mam wszystkie rzeczy. Koniurki są też już naszykowane, tutaj Haribo. No i piracik. No i sobie teraz chodzę na śniadanko. Czekam na tatę, aż wróci i jedziemy. No i tutaj już byliśmy na zawodach, nic wam nie nagrywałam z tą zbieranżami, ponieważ niezbyt miałam czas. Tutaj sobie jechaliśmy um, z Haribo parkour, żeby się przyzwyczaić. Nam to dobrze poszło i tutaj wam będę właśnie dogrywać raczej głos. No i tutaj przejazd z moją ocenką. Haripek się mega fajnie spisał. Zajęliśmy tutaj szóste miejsce, więc fajnie. No i właśnie tor był nawet łatwy. Bardzo fajnie się jechało. Nie było trzeba zmieniać nogi, więc to też mnie uratowało. No i właśnie tutaj było mega fajnie. No i tutaj druga konkurencja. pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Jechałam to na piraciku. Tutaj też nam bardzo dobrze poszło. No jechaliśmy trochę wolno. No, no ten łeb jego to trochę agresywnie, ale no tak to to bardzo fajnie.
No i tutaj ja naprawdę nie wiem jakim cudem, ale zajęliśmy drugie miejsce. Byłam z niego naprawdę bardzo dumna. E, no pięknie nam poszło, naprawdę byłam z niego mega zadowolona. Rundy honorowej nie było. Nie wiem w sumie dlaczego, ale jestem z niego mega dumna. No i tutaj ostatnia konkurencja sześćdziesiąt siedemdziesiąt. Tutaj też to jakoś tak bardziej wolno jechaliśmy. E, no, nie, nie wiem dlaczego jakoś to też nie była wymagana zmiana nogi, co też nie uratowało. E, no i zaczęliśmy tutaj bardzo ładnie. Jedziemy, skracamy jak tylko możemy. E, tutaj na trójeczkę, na czwórkę był bardzo ciężki najazd, ale daliśmy radę. Bardzo ładną techniką mi jechał, więc fajnie. E, no i tutaj właśnie ten rządek, no i, no i koniec. No i tutaj też nie wiem jakim cudem, ale zajęliśmy piąte miejsce, więc
Cyfrowej jakości D A B.
my już przyjechaliśmy. Jestem bardzo, bardzo dumna z chłopaczków. Zaraz wam powiem dlaczego, jak widzicie, jestem w innej bluzie, ale do tego dojdziemy. Numer jeden sprawa zajęłam szóste miejsce na Haribo, więc slay. Em, piąte miejsce na Piracie, więc jeszcze me bardziej slay. No i drugie miejsce też na Piracie, więc giga mega slay. No i wam pokażę, co dostałam. E, no, szóste nic. E, tak. E, za drugie dostałam taki bacik. Taki bacik. E, jeszcze taki piton już go otwierałam. Boże. O. Piton, no i na to jest taka... Czekajcie, bo mi... O Boże. O. Taki pitonik. Um, dalej dostałam taki puchar. Taki. Taką plusę. Um, jeszcze dalej to. No i... No i, i ten... Musiałam zrobić zdjęcie. Smyczkę. <laughs> Smyczkę. Um, tutaj już za piąte tą smyczkę, to jest też za piąte. Um, jeszcze za piąte dostałam odżywkę dla prawdziwych koni, więc slay. Za piąte Za piąte też. Odsuń się. Za piąte też takie. Takie. No i oczywiście flo. Trzecie flo gdzieś mi zginęło. Co, to by było na tyle. Ja teraz lecę wam montować ten filmik. No i to tyle. Bye.